Chciałem nagrać, a wyszło jak zwykle. No nic, dzierzbka, czwóreczka. No co prawda testowana przeze mnie, nie? No ale jednak mimo wszystko zobaczymy, jak będzie u innych ludzi. Ranek. Proszę bardzo. Będzie widać chyba. Dzierzbulka. Na dolną kotwiczkę zapięty. Trzeba go będzie odhaczyć. Trochę się w oko jeszcze przykuł, ale go ładnie spróbujemy tutaj. O, dobrze. Wyszedł. No dobra, dawaj, Wacław. Się zapiął mocno. Dobra. Pomalowana przeze mnie. Podmalowana w zasadzie. Poranek. Jasne niebo. Upał. Niebieski. Kleń. Nie wiem jaki rozmiar. 50 pewnie. Albo pod 50. Wypuszczam go. Ciężki, najedzony. Obżarty pewnie jakimś zielskiem. No, dawaj, panie szefie. Kondycji jest dobrej. Tylko żeby... No, odpłyń, odpłyń. O, poszedł. Żwawo. Szkoda, że mi się nie udało filmiku nagrać, bo woda jest bardzo trudna. Bardzo wolno płynąca, spokojna i żeby tutaj złowić rybę, to trzeba naprawdę się postarać. Tu się liczy wszystko. I podejście, i położenie woblera na wodę, samo ściąganie, żyłka, cienkość zestawu, wszystko. A trap pełno. Dobra, Woblerski pozdrawiam i zapraszam na YouTube'a naszego i na Facebooka.